Cześć, witam w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj temat, o który kilka osób pisało już ponad tydzień temu, ale nie miałem czasu ani chęci, powiem szczerze, żeby cokolwiek nagrywać, bo byłem mocno zajęty. A dzisiaj mam trochę czasu i mogę wam powiedzieć, jak wygląda sytuacja z firmą Agmaz. A więc protest kierowców w okolicach Weiterstadt, koło Darmstadt i stoi tam ponad pięćdziesiąt samochodów ciężarowych, których kierowcy domagają się wypłaty zaległych pensji, ponieważ w momencie, kiedy rozpoczynali protest, mieli niewypłacone od półtorej miesiąca pieniądze. I jest to polska firma, przynajmniej jest zarejestrowana w Polsce, ponad pięćdziesiąt samochodów e, ciężarowych tam stoi i domagają się po prostu wypłaty swoich wynagrodzeń. Inaczej nie pojadą, nie oddadzą samochodów, nie ma takiej możliwości. Jak do tego odniosła się firma? No, firma zamiast wypłacić należne pieniążki, wynagrodzenia kierowcom, no to firma wynajęła pana Rutkowskiego. A pan Rutkowski przyjął to zlecenie, co jak dla mnie powinien trochę pomyśleć, bo wizerunek jaki ma, taki ma, być może jakąś tam e, skuteczność dużą też, skoro klientów ma i dorobił się sporego majątku i jest znanym e, z tego, że po prostu doprowadzał te sprawy tak jak należy, ale w, tutaj w takim, ja bym powiedział, niezręcznej sytuacji się znalazł. Wiadomo, że no on przyjmuje zlecenie, ale też powinien wiedzieć, co to za zlecenie i jak to wpłynie na jego renomę, a to na pewno nie wpłynie dobrze, dlatego że jeśli pracodawca nie wypłaca kierowcom wynagrodzenia, oni się zorganizowali, zjechali się na jednym parkingu, doszło do strajku, no a gość zamiast jechać, wypłacić pieniążki, żeby oni wrócili do pracy, czy odeszli z pracy z wynagrodzeniem, wolał zapłacić firmie Rutkowskiej pieniądze, no za to, żeby po prostu ich, ja to przynajmniej tak rozumiem, z tych ciężarówek usunąć. No i przyjechało kilka opancerzonych samochodów od Rutkowskiego. Natomiast na miejscu też została wezwana policja.
która musiała stanąć oczywiście w obronie kierowców, bo nie można siłą tak sobie usuwać ludzi, wyrzucać, bić i tak dalej. No i sprawa, chcąc nie chcąc, została mocno nagłośniona. Tak więc firma ma teraz bardzo, bardzo złą opinię i tylko idiota będzie chciał tam iść pracować. Kierowcy, przynajmniej z tego, co ja się orientowałem, kierowcy zatrudnieni w tej firmie przeważnie są zza wschodniej granicy, z różnych krajów. No ale jak widać, nie dają se kaszy dmuchać i prawidłowo, bo jak się podpisało umowę i zobowiązało do świadczenia usług i usługi się świadczyło, to należy się wynagrodzenie takie, jak się umówili. Wynagrodzenia nie ma. Prawidłowo, trzeba dochodzić swojego. Z tego co wiem, ciężarówki tam stoją yy, załadowane, niektóre z towarem i że niby firma musi płacić jakieś odszkodowania e, swoim zleceniodawcom. Prawidłowo, płaćcie. Nie chcecie zapłacić kierowcom, wolecie, wolicie, żeby ciężarówki stały, nie jeździły, tracić każdego dnia pieniądze. To nie skończy się dla tej firmy dobrze na pewno. To jestem tego pewny. Także jedno, jedno na pewno, co mogę powiedzieć, to kierowcy zupełnie mają rację i ja na ich miejscu postąpiłbym tak samo. A w razie czego wyprułbym G P S, pojechał, opierdolił na części ten złom i tyle. Niestety. Jak się nie da tak, to tak. Taka jest prawda, no. Nie można tak z ludźmi postępować. Ktoś siedzi w trasie, nie wiadomo ile oni też w tej trasie, kurde, siedzieli. Jak wcześniej było z wynagrodzeniami, jak było z czasem jazdy, z czasem pracy. To nie da się tego jednoznacznie powiedzieć. Tak więc moim zdaniem słusznie, bardzo słusznie i prawidłowo, że nie dają sobie w kaszę dmuchać. A Rutkowski, no cóż, poniósł klęskę, nic nie zdziała. Był tam też, z tego co wiem, właściciel tej firmy, który też nic nie zdziałał. Bo co by tu dużo nie mówić, trzeba zapłacić pieniążki, żeby odzyskać samochody. No teraz pewnie podejrzewam, że patrol policji tam ich pilnuje cały czas, żeby nie doszło do takiej sytuacji, bo to przeważnie tak jest, tak się dzieje. No i zobaczymy, jak ta sprawa się zakończy. Ja nie sądzę, żeby ta firma była w stanie w nieskończoność czekać. Leasingi trzeba płacić za pięćdziesiąt samochodów, przestój każdego dnia to jest strata. No ale jak hamidło nie chce zapłacić pieniędzy prawidłowo, niech traci. Straci dużo więcej, a pieniądze i tak będzie musiał zapłacić. Niestety. Taka jest prawda.
Kolejny temat, jaki chciałem dzisiaj poruszyć, to Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Ja już się wypowiadałem na ten temat, że ja jestem przeciwko e, takim akcjom, dlatego że ludzie w każdym kraju płacą składki ubezpieczeniowe po to, żeby otrzymać e, bezpłatną pomoc lekarską. Oczywiście to jest w jakimś tam zakresie usług i nie ma absolutnie o czym mówić, ale w Polsce służba zdrowia jest na bardzo, bardzo kiepskim poziomie. Nie mówię tutaj o wykwalifikowaniu, bo na, pe- na pewno są lekarze, którzy są bardzo dobrymi fachowcami, natomiast jeśli chodzi o przyjmowanie gdzieś tam w szpitalach, terminy zabiegów, przyjmowanie do specjalistów, to jest jakaś tragedia, nieporozumienie. No i powstała lata temu Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, która miała się skupić tylko i wyłącznie na tym, żeby zbierać pieniążki, kupować sprzęt, który będzie dostarczany do polskich szpitali. Co teraz odpierdolił Owsiak? A no co odpierdolił? Przeznaczył trzydzieści pięć milionów złotych, trzydzieści pięć milionów złotych na sprzęt, pomoc dla Ukrainie. Ludzie, kurwa, nie po to Polacy wpłacają pieniądze. Ja nie wpłacam, nie popieram. Jak ktoś chce, uważa, że to jest słuszne, że może komuś pomóc. Jego, tylko i wyłącznie jego sprawa. Ja się od tego po prostu, ja się pod tym nie podpisuję. Ja wiem, że wszystkie, dosłownie wszystkie te, jak się to mówi, organizacje charytatywne, one nie działają charytatywnie. Tam ludzie w tych organizacjach, zwłaszcza ci zarządzający, to oni zarabiają grubą kasę. Nikt nie robi tego e, jako wolontariusz, kurde, w, na tych stanowiskach. Tam wolontariuszy to oni biorą i, i, i wykorzystują ich, e, a mogliby chociaż trochę ludziom pieniędzy zapłacić za to, że świadczą takie usługi z dobroci serca, bo, bo wielu jest takich, że myśli, że naprawdę zbawi świat, uratuje, sami się poświęcają, a ktoś inny na tym kasę czepie i taka jest prawda. I Owsiak też jakby miał to robić za darmo po pracy, to by tego nie robił. A że ma z tego korzyść i to nie małą, no to to robi po prostu. A teraz jeszcze odpieprzył numer i pieniądze, które <laughs> Polacy przeznaczyli na pomoc e, polskim szpitalom, polskim dzieciom, polskim po prostu obywatelom, on sobie przeznacza na Ukrainę. Co to kurwa ma być, ja się pytam. Pytał kogoś o zdanie. Czy on zapytał tych ludzi, którzy dali pieniądze? Słuchajcie, mam taki pomysł, chciałbym pomóc Ukrainie, kupić to, to, to i to. Bo w Polsce już nie trzeba nikomu pomóc? Ja mam takie pytanie. Nie ma ludzi, którym trzeba pomóc? trzydzieści pięć milionów. Ile by można zrobić prywatnie zabiegów? Ile można by zrobić prywatnie operacji?
Kurde, za trzydzieści pięć milionów ile, ile żyć ludzkich można ocalić? Ile sprzętu można zakupić? Nie ma. No ja z tego co wiem, no to w szpitalach nadal wielu brakuje bardzo wielu rzeczy. Łóżka nowe kupić choćby na jakiś tam oddział. Nie no co wy, kurde, przecież co tam, kurwa, Ukrainie, kurwa, pomagać. To jest, to jest jakieś, kurwa, chore naprawdę. Może się ktoś ze mną zgadzać, może się ktoś totalnie nie zgadzać, mieć inne zdanie, ale ja jestem takiego zdania, że najpierw trzeba pomagać swoim, później rozwijać swój kraj, a już naprawdę, jak jest bardzo duży dobrobyt, wtedy można pomagać obcym. Ale nie w, nie w innej sytuacji, a nie oszukujmy się. Polska nie jest bogatym krajem. Polska służba zdrowia to nie jest czołówka e, europejska, a wręcz odwrotnie. A wręcz odwrotnie. Każdy wie, jakie są terminy oczekiwania przyjmowania do specjalistów. Ludzie mają ubezpieczenia, chodzą prywatnie po lekarzach, jak naprawdę e, potrzebują jakiegoś leczenia, bo, bo co? No właśnie, no bo nie można się dostać e, z ubezpieczenia. Nie do pomyślenia, nie do pomyślenia. Ja powiem tylko tak, Niemcy, kraj dużo bogatszy, tu nikt nie zbiera na jakieś takie rzeczy. Ale kurde, ludzie, tu też nie ma żadnych akcji, żeby pomagać Ukrainie. Jakaś tam puszeczka gdzieś wisi, ja nie widzę, żeby ludzie tam gdzieś tam wrzucali. Ludzie są przeciwni pomaganiu i wspieraniu temu. Im więcej tam będzie pieniędzy pompowane, tym ta wojna będzie dłużej trwała, bo tam też są ludzie, którzy będą doić z tego kasę. I jak się okazuje, na Ukrainie bardzo wiele dostarczonego sprzętu wojskowego gdzieś przepada, kurde. Oni niby gdzieś wystrzelili ileś tam wyrzutni, a nie strącili nimi, kurde, samolotów. Javeliny się okazało, że gdzieś są tam do sprzedania za ciężkie tysiące euro, gdzieś tam idą na wschód dalej. Kuźwa, ludzie, nie bądźmy debilami. W tych organizacjach też ktoś wyczuł pewnie jakiś machloj. Kupimy sprzęt taki i taki, zawyżymy cenę, wyślim, wyślemy to tam, tu temu łapóweczkę. Wszędzie idą interesy, wszędzie idą wały. Ja jak zobaczyłem ten materiał na TikToku, ktoś to chyba z telewizji wziął, zgrał, jak Owsiak mówi, co tam będzie kupowane i trzydzieści pięć milionów. I większość komentarzy jest zgodna ze mną. Ludzie piszą, że już absolutnie więcej nie dadzą ani grosza, ani grosza na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, bo oni nie po to dają, żeby te pieniądze szły na Ukrainę. No kuźwa, jak was nie tak, to tak. Możecie się ze mną nie zgadzać, ale ja powiedziałem, ja nie daję pieniędzy na nic, bo ja też pieniędzy, kurwa, od nikogo za darmo nie dostaję. Nie dostaję. Jak idę do pracy, to muszę płacić e, naprawdę duże składki, duże ubezpieczenia, podatki.
I uważam, że absolutnie z mojej kieszeni prywatnej nie będę na żadne organizacje wrzucał pieniędzy. Ktoś chce, niech wrzuca. Ale też zobaczcie, co się później dzieje z takimi pieniędzmi. Zobaczcie, co się dzieje z takimi pieniędzmi. To się właśnie dzieje. Robią, co chcą. I jeszcze jak, jak oni się z tym obnoszą, my pomagamy. Kurwa, jeden z drugim. Pomyślcie, ile potrzebujących, ile dzieci chorych na raka w Polsce jest, które naprawdę można przynajmniej próbować leczyć. trzydzieści pięć milionów to są potężne pieniądze, nawet przy bardzo drogich operacjach. Kurde, ale nie, no przecież, kurwa, obcym trzeba wysłać. To jest tak jakbyś, yy, nie wiem, kurde, dostał, yy, jakbyś dostał, kurde, ciężarówkę jedzenia i zamiast dać swoim, to ją, kurwa, wysłał gdzieś indziej, a swoi nie głodują. Chuj tam z tym. To by było na tyle, powiem wam w dzisiejszym materiale. Te dwa tematy chciałem poruszyć, a więc firmę Agmaz, która swoim kierowcom nie płaci, która zamiast zapłacić, to woli wynajmować firmy detektywistyczne, ochroniarskie, które będą wyrzucać kierowców z samochodów ciężarowych, odzyskiwać samochody, niż przelać wypłatę. Nie do pomyślenia, naprawdę. Później się chwali, obnosi się taki kuźwa właściciel firmy, że ma sto samochodów. No pewnie jak on kuźwa nie zapłaci, nie wiem ile tam kierowcy zarabiają, siedem tysięcy złotych, osiem tysięcy złotych. Pomnożyć to kurde razy pięćdziesiąt, razy sześćdziesiąt w miesiącu. <laughs> Jak ma nie mieć pieniążków? No kurde, no to przecież jak on im nie płaci, to kasiorka jest, nie? No jak ma nie być? Pewnie, że jest i będzie. No niestety. A drugie, Or- Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Ech, nie będę nawet tego już jakimś puentował. Sami sobie odpowiedzcie na pytanie. Także to było na tyle. Pozdrawiam i cześć.